Cześć! W dzisiejszym odcinku spróbuję odpowiedzieć na trochę filozoficzne pytanie. Jak żyje się świniom w Polsce i to bez żadnych podtekstów? Może należałoby się zastanowić, jak się żyje świniom z ludźmi. Wiem, że bez odpowiedzi samych zainteresowanych jest to praktycznie niemożliwe. Mam na myśli świnie. Może tym pytaniem włączymy się w dyskusję o etycznym podłożu chowu i hodowli świń. Jeśli chcesz poznać moje zdanie, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Na tak postawione pytanie trzeba zapytać, czy świnie mają samoświadomość. Kiedyś uważano, że nie. Świnia była, a może jest synonimem wszystkiego, co złe, brudne, śmierdzące i głupie. Może to było i jest rodzajem wyparcia tego, że jemy ich mięso. Powszechnie akceptowana definicja mówi, że samoświadomość to zdolność zwierząt do fizycznego odczuwania siebie, a także świadomość własnych myśli i uczuć. Innymi słowy, poczucie ja. Jeśli chodzi o świnie, to odpowiedzi dostarczyli jakiś czas temu naukowcy. Proste doświadczenie, tak zwany test lustra, czyli zdolność rozpoznawania siebie w lustrze. Taki test pozytywnie przeszły niektóre gatunki naczelnych oraz delfiny, słonie oraz sroki. Podobno dzieci zdobywają taką zdolność około 18 miesiąca. Ale wracając do naszego pytania, trudno jest jednoznacznie stwierdzić, czy świniom w związku z tym, że posiadają określony poziom świadomości, żyje się lepiej i czy w ogóle warunki utrzymywania zwierząt hodowlanych są etyczne, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę główny cel ich hodowli, czyli źródło pożywienia dla ludzi. Więc nasuwa się kolejne pytanie, jak byłoby to postrzegane, gdyby te zwierzęta stanowiły źródło organów do ratowania życia ludzkiego, na przykład w ksenotransplantologii. Jeśli ustaliliśmy już, że świnia posiada określoną świadomość, to czy ten fakt przeszkadza nam w korzystaniu z walorów jej mięsa? Przecież taki był cel hodowli tego gatunku. Moja odpowiedź brzmi: musimy zrobić wszystko, żeby ten czas, jaki przebywają z nami, nie przysparzał im dodatkowych, niepotrzebnych stresów. Z jednej strony dostępne są statystyki o poprawie warunków bytowania świń w Europie, czyli tak zwanym dobrostanie. Odbierane często jako forma nacisku lub wymuszania na producentach wieprzowiny pewnych działań, takich jak zakaz skracania ogonów, zwiększanie powierzchni na jedną sztukę, zapewnienie dostępu do materiałów manipulacyjnych lub chociażby ograniczenia czasu transportu. Z drugiej jednak strony Stale zmniejszająca się liczba rodzinnych gospodarstw, w których świniom zapewne żyło się lepiej i ciągle zwiększająca się skala produkcji, a co za tym idzie, nagonka mediów na warunki panujące w niektórych obiektach. Nie poprawiają ich sytuacji, ale również nie poprawiają naszego samopoczucia, wyrzutów sumienia, poczucia winy, że jemy mięso. W moim przekonaniu, aby rozwiązać ten dylemat, musimy zacząć bardziej szanować ten świński dar, czyli mięso. Kiedyś świnie posiadały dostęp do wybiegów. Obecnie istnieje forma utrzymywania zwierząt na zewnątrz, tak zwany outdoor system, ale tylko w krajach europejskich wolnych od ASF i posiadających pewne tradycje kulinarne, czyli rasy Iberico. W większości dużych gospodarstw funkcjonuje obecnie rusztowy system utrzymywania świń. Jednak nie to jest najważniejszym problemem współczesnej produkcji wieprzowiny, tylko szukanie oszczędności kosztem zwierząt. Rozsądnym podejściem powinno być określenie pewnych progów, na przykład jaka powinna być skala produkcji w odniesieniu do zaspokojenia potrzeb behawioralnych świń. Gdzie jest granica między pogonią a zyskiem, opłacalnością a zdrowym rozsądkiem. Jedno jest pewne, wszyscy chcą kupować tanio i jeść zdrowo. I co najważniejsze, nie mieć wyrzutów sumienia, że postępuje się niemoralnie. Poczucie winy, że jemy mięso i przyczyniamy się do cierpienia innych istot, może prowadzić do powstawania niekorzystnych trendów żywieniowych, wręcz manipulacji opinią publiczną, czyli ideologiczne podejście do hodowli, a nie zdroworozsądkowe. Hodowla zwierząt jest formą naszego dziedzictwa, tak jak kultura. Gatunek ludzki posiadł tę umiejętność i doskonalił, żeby przeżyć. Ciekawym zjawiskiem jest myślistwo, niegdyś przywilej elit i szlachty, czynność pełna rytuałów i zasad, chociaż dotyczy de facto zabijania i tyle. Ono również wywołuje co pewien czas dyskusję natury etycznej. Tak więc na pytanie, jak żyje się świniom w Polsce, każdy hodowca musi odpowiedzieć sobie sam, ponieważ świnie potrafią myśleć i kojarzyć, jak to zostało udowodnione, jednak etyka i sumienie to nadal ludzka domena.
Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz?
Jeśli jesteś hodowcą trzody chlewnej i chcesz zapewnić swoim zwierzętom przyjazne warunki życia, zapraszam Cię do naszego sklepu. Link do niego znajdziesz w opisie tego filmu.